Rzeczpospolita w danej chwili toczyła równocześnie wojnę zarówno z powstaniem kozackim, jak i z państwem rosyjskim. Dopiero uwzględniwszy to wszystko, zrozumiemy, dlaczego Szwedom tak łatwo przyszło uporać się siłami polskimi. Pierwsze uderzenie szwedzkie poszło, jak wiemy, na Wielkopolskę. Tu wkroczyła armia szwedzka licząca około dziewiętnaście tysięcy żołnierza, prowadzona przez starego, doświadczonego woda Arvida Wittenberga. Po stronie Polski stała armia pod wodzą Krzysztofa Opalińskiego i Karola Grudzińskiego, licząca jakie tysiąc czterysta piechoty regularnej łanowej i jakie trzynaście tysięcy pospolitego ruszenia szlacheckiego. Armia polska miała bronić przepraw przez Noteć pod miasteczkiem Ujściem.